Takie maszyny mogli oglądać ci, którzy zdecydowali się być w ostatnią sobotę wakacji przy zamku w Chudowie. Nieopodal oberży Czarny Koń fani dwóch kółek mieli swoje święto.
Chudów, jak wiemy, już od wielu lat stanowi niejako śląską stolicę motocyklową. W związku z tym od czasu do czasu organizuje się większe wydarzenia dla wszystkich zmotoryzowanych, żeby przyjechali i poczuli jedną wielką wspólnotę, żeby mogli odpocząć, jednym słowem, krótko mówiąc, spędzić fajny czas. Co czwartek zjeżdżają się motocykliści z całego Śląska i nie tylko. Dzisiaj postanowiliśmy zrobić małą przymiarkę, czy to możliwe pobić rekord Guinnessa, który właściwie opiera się o to, żeby zebrać jak największą ilość motocykli w jednym miejscu, w jednym czasie.
Pomysł jest taki, może Guinness to mocne słowo, ale chodzi tylko głównie, żeby zaprosić i bardziej promować tutaj miejsce, które tu stwarza na możliwość.
Popularne rekordy Guinnessa można pobijać w różnych dyscyplinach. Jedni zbierają znaczki, drudzy kolekcjonują kufle. Miłośnicy motorów zdecydowali, że pobiją rekord w dyscyplinie, która bez wątpienia bardziej gra im w sercach.
Tu nie ma żadnego klubu, tu jest dobrowolne, każdy co ma, o, jak widać, każdy jakiś silnieczek, każdy coś tam ma, wszystko dobrowolne. My zapraszamy kluby, zapraszamy wszystkich.
Ile motorów zmieści się na jednej fotografii? Takie było zadanie. Zadanie udało się zrealizować, co bez wątpienia napawało satysfakcją.
Jesteśmy pierwszy raz, można powiedzieć. Debiut. Tak, nasz debiut.
Na razie jest fajnie. Suzuki Intruder VS 800.
Honda Shadow to tutaj.
Podoba się.
A masz swój?
Mam.
Ale motor czy
Nie, moplik.
I to wrażenie? A przyjechałeś tutaj czy nie?
No, przyjechałem, tam stoi.
Stoisz?
No.
Pierwszego komara, jak żeśmy dorwali z chłopakami, do podstawówki chodziłem jeszcze, nie? I to nie daliśmy mu po prostu wystygnąć, nie? I od tego czasu po prostu to tylko motocykl, nie?
A pasażerka czy też konkurencja?
Nie. To jest moja wizytówka, to jest moja małżonka.
Ale jako pasażer?
Tak. Na razie jeszcze tak, chociaż też ją zaraziłem i myślę, że w przyszłości, to niedalekiej, bo obiecuje mi, że w przyszłym roku będzie prawo jazdy miała, nie?
Kawasaki R6.
A to córka, czyli
Plecaczek. Plecaczek.
A czyli na mopliku jeszcze nie jeździ?
Nie, jeszcze nie.
A tata?
Tata też jeździ.
Ale też na tym samym?
Nie, no gdzie, no wszystkich nie zabiorę, nie?
Drobna maszyna. Honda CBF 1000.
Tak, też motocyklistka.
Jak dawno?
Nie, ja 3 lata. 3 lata w zasadzie, no.
To jaka maszyna, jaki pojemność?
Yamaha MT-03 660.
Nie za duży taki trochę?
Nie, nie za duży, wcale nie.
Daje pani radę?
Z przyjemnością.
Kiedy siedzę na maszynie, totalny czuję luz. Włączam silnik, daję kopa, za mną tylko kurz. To wspaniała jest maszyna, choć ma już ze 40 lat. Stary mój też ją dosiadał, to samo czuł mój starszy brat. Harley mój, to jest to, kocham go, kocham go. Harley mój, to jest to, kocham go.
Akcja połączona jest także z próbą zbierania krwi. Jak wiemy, w czasie wakacji krew jest najbardziej potrzebna. Idzie całkiem akcja przyjemnie, całkiem z dobrym powodzeniem.
Fani dobrej zabawy mogli liczyć także na atrakcje muzyczne i dobre jadło miejscowej oberży Czarny Koń.
Jeżeli nasza próba liczenia motocykli się powiedzie, w przyszłym roku oficjalnie zaprosimy Komisję Księgi Rekordów Guinnessa i będziemy bić rekord już na poważnie.
Bez wątpienia imprezę można zaliczyć do udanych, żal tylko, że wakacje się kończą, ale w Chudowie atrakcji nie zabraknie.